Przepraszam za to się przełączenie, bardzo przepraszam. No, to gramy. Mm. No, ten poziom się jakoś nie wiadomo jak udał. Um, przepraszam za to, że się nie udało mi nagrać tego, co przed chwilą robiłem. I że mi się tak nie wiadomo dlaczego wyłączyło. Może mi się też niedługo tak wo... Mam jakieś nowego wroga? A on też tak się zaprasza? Myślałam, że jest, jest jakiś koksu. Nie, nie, ostatnie życie. Ach, teraz mi się będzie mi bez składka. Ojej, to co to? Mm. Kto to? Co? Ach, koniec. Przepraszam was bardzo. Mm, może jeszcze nie, ale czekajcie. Może zobaczymy jakąś inną.